Szokujące wyznanie Szymona Majewskiego. Mówi o kryzysie. Szymon Majewski rozwesela widzów i słuchaczy od ponad 30 lat. Jednak jemu samemu nie zawsze było do śmiechu. Dziennikarz w ostatnim wywiadzie dla Onetu powiedział, że miał w życiu kryzys. Szymon Majewski w mediach pojawił się w 1990 roku, jego głos i poczucie humoru świetnie znali słuchacze Radia Z. W 1994 roku dziennikarz zadebiutował na szklanym ekranie w show Wieczór z Alicją, a potem przez lata z powodzeniem bawił widzów TVN. Dziś znów pracuje w radiu i przeprowadza wywiady z gwiazdami. Szymon Majewski w ciągu całej kariery zasłynął z absurdalnego poczucia humoru i wszystkim jawił się jako wiecznie uśmiechnięty i szczęśliwy facet. Szymon Majewski szczerze o kryzysie w swoim życiu. W najnowszym wywiadzie dla Onetu Szymon Majewski wyznał, że ze względu na jego sarkastyczne podejście do rzeczywistości, niejednokrotnie był błędnie odbierany za osobę niepoważną. Zabawne, że zgłosił pretensje, a jednocześnie brał mnie za człowieka z gruntu niepoważnego. Bo wbrew pozorom potrafię zdać sobie sprawę z powagi sytuacji, żart to mój sposób radzenia sobie z rzeczywistością, mówił satyryk. Chociaż Szymon Majewski kojarzy się wszystkim z pogodnym i wesołym uosobieniem, on także jak każdy śmiertelnik miał w życiu słaby moment. Nie wstydzę się przyznać, że korzystałem z pomocy psychologa i przez lata chodziłem na terapię, żebym mógł stanąć na nogi. Nie do końca w siebie wierzyłem. W chwilach kryzysu miałem wrażenie, że jestem nic nie wart. Do tej pory zdarza mi się tak myśleć, zdradził Szymon Onetowi. Szymon Majewski o swoim trudnym dzieciństwie. 16 lat temu Szymon Majewski musiał zmierzyć się ze stratą ukochanej mamy. Był jedynakiem i wychowywał się bez ojca, który dawał mu bardzo niewielkie wsparcie. W PRL-u jako rodzina nic nie mieliśmy, dostawałem śmieszne alimenty, które czasem wystarczały mi na parę biletów. Raz zadzwoniłem do taty, żeby już może nie płacił, bo to żenada i kpina. Nie podnosiliśmy walki, raczej to była taka wolnościowa walka mojej mamy, że nie będzie się prosić.
Poza tym pomagała nam emerytura dziadka. A potem nastał cudowny rok 1990, nagle zacząłem pracować w Radiu Z. Wyznał satyryk. Chociaż zawsze miał wsparcie mamy i dziadka, w szkole nie było lekko. Dziennikarz wyróżnił się na tle innych dzieci i przez to został źle oceniony. Powodem było między innymi wówczas jeszcze niezdiagnozowane ADHD. Miałem wrażenie, że z powodu mojej nadpobudliwości, wyłapywałem przeróżne bodźce i informacje, niekoniecznie związane z przedmiotem, więc wszyscy mówili, że nic nie umiem. Nie mogłem odpowiedzieć na zadawane mi pytania, powiedział.